Podsumowano konkurs na najładniejszą elewację dwa tysiące dwunastego roku. Konkurs organizowany jest przez raciborski magistrat i z roku na rok cieszy się coraz większą popularnością. W tym roku zgłoszono do niego ponad trzydzieści obiektów. Racibórz też ma swój konkurs piękności i wybiera najpiękniejsze elewacje. W tym roku wystartowały w nim trzydzieści trzy budynki. Oceniano je w trzech kategoriach. Budynki wielomieszkaniowe o powierzchni powyżej tysiąca pięciuset metrów kwadratowych, obiekty do tysiąca pięciuset metrów i domy jednorodzinne.
Konkurs ma kilka aspektów, czy, czy, czy kilka rzeczy załatwić. Znaczy pierwsza to jest promocja rzeczy, które się mogą podobać. Druga, zmobilizować mieszkańców czy właścicieli budynków do tego, że warto jednak inwestować również w to, co jest widoczne gdzieś na zewnątrz. Trzecia taka rzecz to jest no, zwrot jakiejś części poniesionych nakładów. Mamy to tak policzone, że w zasadzie jeżeli jakaś elewacja zainwestowała część swoich pieniędzy w, w tą, w upiększenie miasta, no to na materiał powinno starczyć ten zwrot nagrody. No i, i, i myślę, taka najważniejsza rzecz to jest promowanie rzeczy estetycznych. Oczywiście tu jest zawsze wątpliwość, czy to, co komisja wybierze, to się podoba, czy nie, ale to jest tak z każdym konkursem piękności, nie zawsze Miss Polski się wszystkim podoba.
Estetyka, staranność wykonania i jakość wykorzystanych materiałów to kryteria, które komisja w wyborze najpiękniejszej bierze pod uwagę.
Jesteśmy pod dużym wrażeniem, dlatego że takiej ilości zgłoszonych elewacji nie było. trzydzieści cztery budynki zgłoszone do elewacji. Oczywiście najmniej w tej największej kategorii tych budynków wielorodzinnych. Bardzo dużo budynków jednorodzinnych, ale też tych budynków średniej wysokości. I to, powiem szczerze, troszkę buduje nas jako władze Raciborza, że tyle się jednak remontuje i że jest szansa na to, że się będzie w przyszłym roku również pojawiało dużo elewacji do konkursu, dlatego że już widać, że w tym roku pojawiają się nowe rusztowania i ludzie z tego też korzystają.
A jest o co walczyć. Za pierwsze miejsce w pierwszej kategorii, czyli największych budynków, przyznano sześćdziesiąt tysięcy złotych. Komisji najbardziej spodobała się wyremontowana elewacja bloku przy ulicy Łąkowej.
Bardzo nam zależało już nie aż tak na nagrodzie, tylko żeby po prostu coś zrobić dla tej wspólnoty, bo od lat się mówiło, jeszcze mąż chciał, żeby było ocieplenie, no nie doczekał tego. I dlatego no, chcieliśmy coś zrobić, coś, żeby było, no dość drogo nas wyniosło to, ale że my odejdziemy, a coś zostanie dalej na dłużej dla właścicieli, dla mieszkańców, co będą mieszkać. No, piękne rodzi się w bólach, ale to bóle zapominamy i jesteśmy, no, nam się to, to podobało, dużo pracy włożyliśmy w to, no ale Dużo było i, i ciężkich chwili, ale nam się to udało. Chcieliśmy się wkomponować w środowisko, w kolorystykę, żeby to nie było coś innego, no tylko Tesco jest w takich odcieniach. Przy tym to są kolory samoczyszczące, które są takie y, bliskie naturze, y, bliskie środowisku i bliskie oku, żeby to, to była estetyka taka.
Co pani sądzi w ogóle o tym organizowanym konkursie?
To jest bardzo dobra rzecz, która mobilizuje ludzi do tego, żeby jednak było częściej, e, każdy ocieplał budynek, żeby było cieplej. I to jest, to jest dobra rzecz.
sześćdziesiąt tysięcy przyda się.
Bardzo nam się przyda.
Byśmy mogli odbierać co tydzień.
W drugiej kategorii pierwsze miejsce i nagrodę trzydziestu tysięcy złotych otrzymał budynek przy ulicy Staszica.
Jesteśmy bardzo zadowoleni. Na pewno dobrze zainwestujemy te pieniążki, wspólnota zainwestuje. Czeka nas inwestycja jak malowanie klatki, równie pięknie będzie na pewno wyglądała po tym remoncie. No i myślę, że w imieniu tutaj wspólnoty, no jeszcze raz komisji bardzo dziękujemy i, i, i będziemy remontować dalej.
Kolorystyka była zrobiona już na samym początku, w zasadzie nie odbiegła nic od tego, co było zaproponowane przez biuro projektowe i jak gdyby zaakceptowane przez wszystkich lokatorów bez problemu.
W ostatniej, trzeciej kategorii pierwsze miejsce i dziesięć tysięcy złotych otrzymał budynek przy ulicy Segeta.
Co mogę polecić wszystkim? Zanim coś kupią, niech się dziesięć razy zastanowią, czy na pewno to jest to, co chcą, czy to pasuje, czy warto to kupić, czy nie będzie trzeba tego za kilka lat znowu odnawiać. Więc no...
O co chodziło z tą rynną, tak chwaloną?
Rynny, myślę, że chodzi o to, że mamy łańcuch i normalnie na tym górnym balkonie, który mamy z góry, y, wszyscy mają cieniutkie rynny, które w zimę zamarzają. Więc my mamy łańcuch, po którym spływa woda, a nie zamarza, bo zawsze jednak ta woda spływa. Jak y, lód jest taki, to i tak ta woda po prostu spływa. Obojętnie ile jest śniegu, ile jest deszczu, to nam woda spływa z balkonu.
Konkurs, w którym wybierana jest najpiękniejsza, zdaniem komisji, elewacja, organizowany jest w Raciborzu od dwa tysiące ósmego roku.